Cześć, witajcie moi widzowie.
Cześć, witajcie nasi drodzy widzowie. Tak, dzisiaj rozpakujemy dla Was grę. Jaka to jest gra, Wiktor?
Mero.
Metro. Metro Exodus w edycji limitowanej Aurora. Tak oto prezentuje nam się opakowanie z przodu, z tyłu, ale dobra, zdejmijmy obwolutę. Poproszę Cię, żebyś usunął naszą obwolutę. Pokażemy ją. Tak oto prezentuje się z przodu nasza obwoluta. Tak oto prezentuje się z tyłu. Wiadomo, tutaj po prostu, no jak to tył pudełka. Nie ma co więcej tutaj się nad tym rozwodzić. Ale co jest ciekawe w tej edycji, że to nie jest kartonowa obwoluta, a jest to taki, nie wiem jak to nazwać, kurde, to nie jest ani steelbook, taki metal case, w którym dopiero mamy w środku kolejny steelbook, znaczy kolejny steelbook, który mamy schowany w metalowym takim opakowaniu. Tak oto prezentuje się z przodu, po bokach, z tyłu. Proszę bardzo, a w środku, żeby nic tam się nie porysowało, jest takim, kurczę, nie wiem co to jest za materiał, ale bardzo mięciutki materiał. Tutaj jest cały środek, nawet dno wyłożone tym, żeby nam nic się nie porysowało. Dobra, to postawimy sobie tutaj. No i zanim przejdziemy do steelbooka, obejrzymy sobie, jak to się nazywało?
Metro.
Artbooka. Ale tak, gra się zgadza, nazywa się Metro.
Artbooka.
Dobra, tutaj mamy nasz artbooczek w miękkiej oprawie, nie posiadający za wiele stron, nie więcej niż 50, albo nawet dużo mniej. Dość sztywny, znaczy sztywno zgrzany, że tak powiem. Co to można więcej o nim powiedzieć? No, nawet dużo mniej niż 50, 32 strony. Jakieś tam widoczki, niewidoczki. Artbook, jak to artbook. Czym mniejszy i w czym większej oprawie, no tym mniej propsuje. Szczególnie, że spokojnie, jakby te pudełko troszkę poszerzyli, mogliby zmieścić w twardej oprawie trochę grubszy artbook. I nikomu by to raczej nie zrobiło różnicy, szczególnie, że edycja i tak jest wystarczająco mała. A tutaj mamy steelbook, tak?
Typbook.
Steelbook tu mamy. Dobra, i najpierw wyciągniemy sobie wszystkie papierki, które są w steelbooku. Tak oto prezentuje się steelbook z jednej strony. Fajnie, że na rancie mamy tytuł Metro Exodus, bo jak sami wiecie, nie każda gra posiada taki tutaj rarytas. W środku mamy tutaj kotłownię, że tak powiem, tutaj w pociągu, nie wiem jak nazywa się tak profesjonalnie to pomieszczenie, nazwijmy to kotłownią. Tak oto się to prezentuje.
Odłożymy sobie na bok. Samej płyty aktualnie przy sobie nie posiadam, ponieważ pożyczyłem ją Damianowi Emwo, nasz recenzentowi, którego dobrze znacie. Więc płyta jak płyta ze zwykłego wydania nie miała żadnej specjalnej grafiki. Ale idąc dalej po kolei. Co było jeszcze w pudełku? No taka karteczka gwarancja wsparcie techniczne. Dalej mamy dwie karteczki na motyw i na przepustkę sezonową, z czego u mnie był ogólnie taki znany problem z tą grą, że dynamiczny motyw, tak, dynamiczny motyw był, działał, ale kod na przepustkę był też dynamicznym motywem i trzeba było zgłosić się na stronę, podać jakiś tam kodzik, chyba jeden z tej serii, bo oni wiedzieli, jaka to była dokładnie seria i dostawało się dopiero kodzik na DLC, na tą przepustkę sezonową, więc to było dość takie mało zabawne. Pomożesz mi? Zobacz, zobacz z jednej strony. Trzymaj, pokażmy tutaj trochę bliżej. O proszę, i mamy tutaj taką mapę, o, trochę do siebie, taką stworzeń z uniwersum Metra. Tutaj na dole ładnie są podpisane, tutaj wszystkie są widoczne i nawet ukazane mniej więcej, gdzie występują, bo tutaj mamy jakieś pustkowia, tutaj mamy lodowe nam znane tereny, a z drugiej strony jest biało i nic nie ma. Dziękuję bardzo, możemy położyć. No i cóż, taką kolejną małą edycję, tak?
Mhm.
Znowu, tak jak Zelda była mała, tak samo tutaj też mamy mało zawartości. Mamy dla Was. Jak mi się podoba ta edycja? No, pomimo tego, że niewiele tu mamy, bo artbook, mapkę. Bardzo fajnie, że jest Season Pass, bo nie każda gra posiada Season Pass w jakiejkolwiek nawet edycji. I te dwa metalowe pudła, no to jest coś, dlaczego kupujemy tą edycję. To jest ten powód. No i co? I to by było chyba na tyle, młody, co nie?
Tak.
A więc cześć, trzymajcie się, nasi drodzy widzowie. Cześć!
Cześć.